Chłopaki, lubicie grać w gry? Zagramy w wyliczankę. Raz, dwa, trzy. Dzisiaj wpierdol dostajesz ty. O, tu mamo. Macie panie czas, żeby porozmawiać o Allahu?
Jesteśmy przekonani, że to, co prezentuje tutaj, to jest prawda i nie czujemy żadnej potrzeby.
Jak to prawda? Nasza jest prawda! Alalala! Alalala! Cześć ziomy, patrzcie. Moja foka. Mówię wam. No właśnie. Nosi moje barwy, jak widać. I zmienia się kobieta pod moim wpływem. Foka, jak jeszcze rok temu się witałeś z ludźmi?
Cześć!
A dzisiaj jak mówisz?
Siema, kurwa!
I Gagarin latał w dresie, dres. Mam dres. Ja noszę dres. Dres spoko jest. Ja noszę dres. Dres fajny jest.
Kurwa jest!
Alalala! Słuchaj, mam ci coś ważnego do powiedzenia. Zajebałem się w tobie. W chuj! Wyjdziesz za mnie? To dla ciebie ten kwiatek.
<laughs>
Słuchaj, może piękny nie jestem, ale lepiej bez twarzy niż bez kasy. Możesz być moją lalą. Pójdziemy na kwadrat do mnie.
Tak.
Zawsze to lepiej niż na cztery osiem. Łysy mi załatwił plakietkę od bramkarza, więc jak widzisz, znam bardzo wpływowych ludzi. Możemy pójść na randkę, później pierdolniem w ślinę.
Ja pierdolę. Czy jakaś ukryta kamera?
Pamiętaj, jeśli chcesz być gangsterem, to nie możesz bać się niczego. Ja nie wiem, co to strach, nie wiem, co to emocje, w ogóle nic nie wiem. Zapamiętaj te rady do końca życia, synu. Chcę kupić za siedem wielbłądów.
No co ty? Wolę jednak białych niż ciemnych.
No to właśnie jestem biały.
Nie, ale ja wolę, wiesz, jednak Polaków.
Ja byłem wczoraj ze swoją lasencją na plaży. Nie mówi do mnie, zrób to, co umiesz najlepiej. No to jebnąłem jej ze łba.
Chuj ci do tematu.
Ba- własnymi rękami go zdobyłem od jakiejś starszej pani. Trzeba się pokazać jakoś na dzielni, nie? O, no. Kawał metalu.
No ja też jestem kawał metalu, kurwa.
A ja. Habalala! Habala! Kebab wielki, jedzenie dobre! Widzisz mnie?
A czemu nie? A co? Się stało coś?
No, widzisz pa, o tam jaki pedał idzie. Jakbym miał katar, to bym go gilem zajebał. Dzień dobry, potrzebne pani meble?
Nie, nie
To wynosimy. Myślałem, że chociaż trochę współczucia dostanę.
Każdy ma swoje problemy.
Co to za pedał? To jest.
Eee, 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 eee,
Ostatnio zerwałem z Lachonem. Mówi, skradłaś moje serce. A ja do niej, nie będziesz mnie kurwo od złodziei wyzywać. Co? Gitara się ma? To ten frajer mówi. Seba, tak nie wolno mówić w tym mieście, prawdziwi dresiarze.
A gdzie proszę pana tutaj
To się mówi coś innego. Dresy, paski, łysa czacha, daj frajerze mi piątaka. O. W dzieciństwie, żeby chociaż psy się chciały ze mną bawić, to matka mi musiała wieszać kiełbasę na szyi. Podchodzi do mnie taki typ na dzielni, elegancik pierdolony taki, tfu, no trochę taki podobny do ciebie i mówi do mnie tak: co się kurwa patrzysz, wyjebać ci, mówi, jak ci zaraz wyjebie gonga, to cię oczy wypierdoli. Myślę sobie, ty chamie nieskrowany, po takich jak ty, to mój dziadek na konia wchodził. I jeb mu dałem z łokcia, rozumiesz? Mówię, wypierdalaj na dach eternit prostować. Wyleciało zaraz trzech za winkla, no i chuj, poległem. I...
Siemano, słuchaj, koleś, my tutaj robimy kurs, cześć, jak spuścić kulturalnie komuś pierdol. Podchodzisz do typa i słuchaj, mówisz tak: przytarabanić ci jaśnie panie, czy sam w podskokach uwiniesz nogi swe w siną dal. A jak gość nic nie odpowiada, to mówisz, no co ci kurwa patrzy, zabię ci kurwa w pierdol i jeb gałę na ryj, nie?
Zajebać ci pierdol, kurwa.
Kurwa, mleko na gazie zostawiłem.
Wojtas mówi mi, że no przydałaby nam się jakieś gnaty, gdyby nas ktoś napadł. Mówi, noś przy sobie gnata zawsze, nie? No to noszę, nie? I wiesz. Powiedz Łysemu, że się na dziesiątej widzimy.
Jakim łysem?
Nie znasz Łysego?
Nie znam łysego.
Nie znasz Łysego? Nie znasz Łysego?
Znam łysego.
To masz szczęście.
Łysy mówi, że chuj ci w dupę.